E, witam was serdecznie z tej strony Radek i zapraszam was na nowe przygody w świecie piratów. Rozsiądźcie się wygodnie i zapraszam na te niesamowite przygody. Ar, miłego. No, no, no. To zaczynamy naszą przygodę, tak? Ale jaką łódkę? A, to zwykła, to nie jest ta wybuchowa. Bo jest ta wybuchowa z kegiem. dziesięć razy do statku trzeba ją e, przypiąć.
A gdzie ona jest w
No musisz ją znaleźć. <laughs> W świecie gry, no.
To płyniemy, no.
No ona ma kega, to tak... Skradasz się na statek i normalnie, normalnie. Wybuchasz taką beczkę. Dobra. To płyniemy. Rejs jest? O. Będziemy podróżować z gołębiem i z kładzikiem. O. A tak na szkieleci fort. U. Może być, no. No. Dobra, weźmiemy świnię medio.
To jest fort. Temperatura tylko
<laughs> Dobra. I lecimy z tym koksem. Koksu, koksu, koksu. Taki przepiękny Oreo statek, tak?
Dwa za zimne są te lody.
To jest ore...
Oreo. Kupiłem statek
Uuu, pięknie. Tanie jak barszcz, no. <laughs> Za tyle, o, loda chyba kupisz. <laughs> Na patyku oczywiście, tak, no. Dobra, dobra. Dobra.
I to jest ten Nestle, te lody.
O, już dopływamy. Tu, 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 tu.
Ziemniaki czy ryż?
Dobra, przymknę okno, żeby tubylce się nie darli. No. Tubylcy zza morza. A, dobra. Tak na fort. To jeszcze tak nie tego. No. To nie, no tak chwila jeszcze może.
Przepływałem z dziewięć chłopami na gaz.
Wchodzi na statek i zobaczymy, jak wypić leje diesel, nie?
A, <laughs> no, diesel, fajnie.
Ja jakąś śmieszną. Dobra, to ja ją mam.
A, to... Co? Jak uważasz? Oddaj duszę. <laughs> No, dobra. Piękności, normalnie piękności. Zapływamy do tego fortu, obok sztorm, tak. Coś tam jeszcze. Dobra. Bo nie zatoniemy. Dobra. No akurat. Fajnie, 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 fajnie.
A te łódki, co tam mają tego koda wybuchowego, to jak się strzela z tyłu, to one to wybuchają, czy jak?
E, nie wiem, nie sprawdzałem tego, ale chyba tak, tak. Albo może odporne są na to. Tylko wtedy jak ten, no. Normalnie. To odpalasz. Chyba, chyba już za chwilę będzie można normalnie zwinąć żagiel. No. Dobra.
Trzeba hamulcować.
No, no, no.
Bo ja hamulcuję.
Jo, jo, jo. Dobra, dobra. O, skarby są.
Pompę klatę gdzieś znaleźć.
Coś tam już jest, no. O, i dla przemytników jest, patrz. Widzisz? No.
Dobra, znalazłem.
No, no, który warty jest trzynaście tysięcy. I książkę, przeczytaj ją. Będziesz miał za to ten. Coś tam wpadnie ci. Dobra.
W Polsce obrazy zostali chatem.
No, obrazy dosta- dodali do gry. Taka nowość. Niewidzialną linę. <laughs> Dobra, idę dodać już na statek. Będziemy odkładać na dwie kubki. Dla, kubka dla przemytników i kubka dla suwerenów. U. No. E, tutaj jeszcze jest czacha chyba. O. Nie, nie ma. Myślał człowiek o niedzieli, a no. W sobotę coś mu chcieli. A nie, to był indyk. Dobra. No dobra, tu na dole będą. O. Jeszcze świnka tutaj jest. Dobra. Gdzie moja świnka?
Dobra, a jest jakiś Reaper na sesji? O, dobra. O, mamy blisko. Jedną, drugą, trzecią. No, takie cztery kratki i będzie ok.
Do czego?
E, do tamtej kryjówki w przemytniku.
A, tam.
No. No, do tamtej. O, ciach, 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 urachu. Ciach, urachu i postrachu. Zostawić mnie proszę, ja tutaj nic nie mam dla was. Hmm. O.
Masz pytanie pełne piwa.
<laughs> O, już, zaraz, chwilę, moment. No bum bum było, kodzik. Pierun. Siarczysty. Mamy dwóch pomocników, to normalnie jakby było pięciu na tym, na brygantynie. O. Walczą z kimś. Kolejne szkielety. Nocne. Dobra. Nocne trzeba zawsze podświetlić. Dranie. Ja leżę. Leżę i kwiczę. Kwi, kwi.
No to?
O.
O.
Dobra, to oddam duszę. No. Pójdę na prom.
Zaatakował.
No.
Pół tam leżą.
No, to szkielety będą walczyć, ale nie pokonają ich, bo no. Za słaba A I. <laughs> Odblokowano emisarkę gildii. Uhuhu. Mi gra nowe komunikaty daje. No tak, tak, tak. Taka fajna emisarka gildii. A, no. A, dobra. Tutaj, o. Ej, e. O kurde. Trzeba trochę bić. Emisarka gildii odsłoniła. No. Pierun szarcisty. Dobra. O la la. <laughs> No, takie.
Przypadkiem tego nie wyszedł.
Aha. Dobra.
Wrogu był.
A, nie szkodzi.
Co jest? Emotki mi się wywaliły.
Nie wiem. Chyba nie musisz używać emotek, co nie? Najważniejsze, żeby, no, broń działała, tak? Gołąb.
No, ale... Szkoda, że mi się wywaliło.
A, że na nowo je musisz przepisać?
Tak.
A. Co, postać się zmieniałaś?
Nie.
Nie wiem.
Ciągle to samo.
Jo. No. Oj. No to peszek. Nie, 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 to tylko, no. sto pięćdziesiąt tych, no. Bum, bum będzie. O kurde, było. <laughs>
Ale
Eee, no. A, myślałem, że zdążę uciec. A tu. A bum, bum. O.
To coś było na naszym płacie.
Tak. Był w tym piżamce Reapera. Ale Reaperów nie widać. A nie, są, są. Są, właśnie się zrespili. O, są koło Kraken Watchtower, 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 Watchtower. No. Są.
Pięć kratek od nas są.
No. Na razie nas jeszcze nie widzą, tak. No to plus Reaper
Tak. Wywaliło.
to wróci do nas.
Dobra.
Muszę tutaj pana szkieleta podnieść, o. Taki radosny, bo
Poszło to to
radosne. No.
Wiedziałem, że szkielety będą miały stypendium. Ale ja to.
Go. No. No.
Pyk, pyk, pyk. Hmm, hmm. No to taki tron powinien być. Szkieleci. O, kartacze. Tu. Hmm. O, kładzik.
Ahoj.
Hmm.
Olek.
Dziewięć. Oj, oj, oj! <laughs> Kolejny. Detonacja. Tu, tu, ru, tu, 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 ru, tu. O, tu. Taka bomba przylepna, nawet w deszczu działa. <laughs> O, dwóch naraz szkielet położył.
Dwie nie czeka, i poszedł.
A przy okazji, no dobra. Spoczko.
Jak będzie wam to przeszkadzał, to od razu.
Kule łańcuchowe. No dobra, jak chcesz, to wbij.
Wczoraj megalodona właśnie waliłem.
Jak poszło?
Dobrze. Chłopaki widziały.
No. Chyba o to chodzi, tak? Żeby się pośmiać. O. E, proszę mi tutaj nie lać. Klątwę pioruna też mam, bo to no, kupiłem kiedyś za te. Za pradawne, bo wszystkie te, no. Sobie kupiłeś, to przechodzą na kolejny profil rzeczy. I, i się do tej pory co zdobyłeś w tych, no, sezonach. O. Chyba. Albo i nie. <laughs> Chyba raczej nie. Tylko tam pisało, że to za pradawne monety, co kupiłeś. Czyli moja menażeria z zwierzaków. No. Też sobie tutaj przeszło. Jak już dotrwaliście tutaj do końca, proszę zostawcie komentarz, polubienie, obserwację, to na pewno pomoże, a nie zaszkodzi. Normalnie to jest tak banalnie proste. Naciśnijcie ten niesamowity przycisk subskrybuj i widzimy się w kolejnych niesamowitych przygodach. Ar!